Cześć, witam, dzień dobry. Oferuję do sprzedaży Forda Focusa jeden zero EcoBoost sto dwadzieścia pięć koni. Auto z dwa tysiące siedemnastego roku. E, użytkowane cały czas na rynku niemieckim. Jest samochodem bezwypadkowym. Cały jest w oryginalnym lakierze, w oryginalnych szybach. E, po sprowadzeniu profilaktycznie jest zrobiony duży serwis rozrządu, hamulcy. E, trzy i pół tysiąca złotych jest włożone w ten samochód. Powtarzam, profilaktycznie, żadnych problemów z motorem nie ma i nie było. Auto ma sto dziewięć tysięcy kilometrów przejechane. Dobra wersja wyposażenia, zaraz o tym powiem. E, co było zrobione? Hamulce, tak jak widać, tarcze, klocki, opony z dwudziestego trzeciego roku z końca, wielosezonowe. E, dwa kluczyki są. Auto nigdzie nie jest pobijane, nigdzie nie jest porysowane, ma bardzo, bardzo fajny kolor. E, co do wyposażenia. Automatyczne wycieraczki, automatyczne światła, czujniki parkowania przód, tył, światła automatyczne, światła LEDowe do jazdy dziennej. Tutaj mamy jakieś systemy trzy wsparcia, e, kierowcy, jakieś systemy bezpieczeństwa, zaraz to znajdziemy, co to jest, e, i opiszemy. Elektryczne lusterka, elektryczne szyby, e, podgrzewana przednia kierownica. E, już mówiłem, tempomat, ogranicznik prędkości, automatyczne światełka, e, Bluetooth, wielofunkcyjna skórzana, bardzo ładnie zachowana kierownica, komputer pokładowy, e, czujniki parkowania przód, tył, dwustrefowa automatyczna klimatyzacja jest i działa, podgrzewane oba przednie fotele, podgrzewana przednia kierownica. E, system samodzielnego parkowania. Możemy tutaj, o właśnie tak to działa. E, sześciobiegowy, bezkluczykowe odpalanie, e, gaszenie samochodu, e, sferyczne lusterko nieoślepiające. E, zrobiliśmy też, e, raport z Auto D N A. Jest przebieg bardzo udokumentowany, nie ma szkód na pojeździe. Jest coś za trzysta czterysta euro w Niemczech. Nie wiem, co to mogło być, że taka mała, śmieszna kwota, jakaś obudowa lusterka, jakaś lampka, e, coś jest w raporcie Auto D N A oznaczone jako szkoda na trzysta czterysta euro. E, patrząc na ceny fordowskie w Polsce, w Niemczech, e, marginalna szkoda. Kurtyny powietrzne są, komplet poduszek jest, isofiksy są, no fotele czyściutkie, ładne. Wszystkie te naklejki, e, fabryczne na aucie są, czujniki działają. dwa tysiące siedemnasty rok, jeden zero sto dwadzieścia pięć koni. Auto ma też hak elektrycznie wysuwany.
Samochód można oglądać w Warszawie na Białołęce. Telefon podam w ogłoszeniu. Dobra cena za samochód, siedemnasty rok, sto dziewięć tysięcy, benzynka dwadzieścia dziewięć dziewięćset. Powtarzam, dwadzieścia dziewięć dziewięćset. Sprzedaż na umowę kupno sprzedaży samochodu. Wyrażam zgodę na mierniki, pomiar, e, lakieru, komputery, stacje kontroli pojazdów i tym podobne. Silniczek chodzi, praktycznie go nie słychać, bardzo fajnie to chodzi. Powtarzam, profilaktycznie możemy to wpisać na umowę kupna sprzedaży. Jest wymieniony rozrząd, coś co w początkowych, e, silnikach, e, było mocno awaryjne, tutaj jest to profilaktycznie już zrobione. E, zapraszam, pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy, pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy. Auto można oglądać praktycznie całą dobę. Są pytania, zapraszam. Jeżeli prezentacja się Państwu podobała, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Chodzi oczywiście o zasięgi, o zwiększenie, em, e, zasięgów tym, czym się zajmuję. Od pewnego czasu sprzedaję samochody używane. E, naprawdę polecam. Godny, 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 godny uwagi samochód. Wszystkie możliwe inspekcje, kontrole, jakie Państwo sobie życzycie, czy to ten raport Auto D N A mogę wysłać. E, w Car Verticalu było czysto, w D N A właśnie wyszła ta, ta, ta szkoda na trzysta euro. Mm, e, no, pełna transparentność, pełna uczciwość, co tam trzeba, e, czy więcej zdjęć, to wszystko jestem w stanie Państwu u-, uzupełnić. Auto jest świetne, ma sto dziewięć tysięcy przebiegu, pięknie się prezentuje w benzynie, dwa tysiące siedemnasty rok. Zapraszam. Pozdrawiam, Piotr.